Cześć, dzień dobry, słuchaczki i słuchacze. Witamy Was w podcaście Urban Sounds, koła naukowego CARDO przy Wydziale Architektury Politechniki Wrocławskiej. W tym podcaście wspólnie odkrywamy tajniki świata urbanistyki, architektury i gospodarki przestrzennej, a całość doprawiamy nutką życia studenckiego. Mamy nadzieję, że poruszane kwestie Was zainteresują i zachęcą do pozostania z nami na dłużej. Zapraszamy do wysłuchania odcinka na temat antropocenu, w którym rozmawiamy z architektem Kacprem Kępińskim. Czy wiedzieliście, że sektor budowlany jest odpowiedzialny za aż 30% światowych emisji dwutlenku węgla? Dzisiaj będziemy rozmawiali mocno osadzeni w kontekście przyrodniczym. Odsłonimy ambiwalentną i pełną sprzeczności erę człowieka, istną annus hominimus. Prezentuje ona na wpół narcystyczną świadomość sprawczości człowieka i na wpół samokrytyczne podejście do szkód przez nas wyrządzanych. No a komu? Niestety i światu, i nam samym. Wspomnimy o popularnej teorii obwarzanka, wyznacznika trendów godnych XXI wieku. Przyjrzymy się też kryjącej się pod nazwą Antropocen, niezwykle aktualnej treści wystawy, której organizatorem jest Narodowy Instytut Architektury i Urbanistyki. Niedawno wyruszyła ona w podróż po Polsce, podczas której prezentowana była już m.in. w Warszawie, a także we Wrocławskim Muzeum Architektury. Jej kolejne pokazy odbędą się również w Katowicach oraz Łodzi. Kontekst tej wystawy pozwoli nam zderzyć projektowanie z zagrażającą nam katastrofą środowiskową i zaznajomić się z pojęciem architektury regenerującej. W drugiej części odcinka będziemy mieli też okazję porozmawiać z jednym z kuratorów wspomnianej wystawy, którego z przyjemnością dzisiaj gościmy.
Architekt Kacper Kępiński bez dwóch zdań jest osobą o ogromnej wiedzy i doświadczeniu z dziedziny zarówno architektury, jak i urbanistyki. Absolwent Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej, kierownik Zakładu Projektów Zewnętrznych i Wystaw w Narodowym Instytucie Architektury i Urbanistyki, współzałożyciel krakowskiego ruchu miejskiego Przestrzeń Ludzie Miasto oraz członek Rady Fundacji Instytutu Architektury. Jego doskonała znajomość omawianej tematyki pozwoli więc również nam lepiej zrozumieć pojęcie antropocenu oraz zagłębić się w kwestię projektowania w kontekście ekologii. Szereg zadanych panu architektowi pytań oraz seria udzielonych przez niego odpowiedzi będzie zwieńczeniem naszych rozważań, więc nasłuchujcie!
Wszystko się tak potoczy, potoczy się do końca, aż po prostu zabraknie powietrza, ziemi i słońca. Dekadencki nastrój, nieprawdaż? To słowa Kazimierza Wierzyńskiego. Przybliżają nas one do zrozumienia pojęcia antropocen. Powstało ono w roku 2000 jako określenie ery człowieka oraz dynamicznych przemian antropogenicznego pochodzenia. Odnosi się ono do aktualnie obserwowanego ogromnego wpływu ludzi na wszelkie procesy przyrodnicze. Wyczerpywanie paliw kopalnych, emisja gazów cieplarnianych czy zanieczyszczenie środowiska naturalnego to na pewno hasła, które wszyscy znamy. Ale czy wiecie, że są one nieodłącznymi elementami, które wręcz definiują dobę antropocenu? Gwałtowna urbanizacja oraz rozwój miast i architektury prowadzą bowiem do zawłaszczania kolejnych terenów i zaburzania naturalnych cykli przyrody. Wpływają radykalnie na wszystkie sfery – klimat, wodę, krajobraz, bioróżnorodność, stopniowo przybliżając Ziemię do katastrofy środowiskowej. Niepokój budzą wypowiedzi naukowców, według których współcześnie wszechobecne tworzywa sztuczne będą dla przyszłych badaczy pełniły rolę skamielin przewodnich. Może modyfikując naszą nazwę antropocen na nieszczęsny plastikocen. Czy jesteśmy w stanie funkcjonować, nie degradując planety? Czy gospodarka może się rozwijać bez powodowania kosztów środowiskowych? Według Kate Raworth, autorki Ekonomii Obwarzanka, kluczem jest zrównoważony rozwój, który powinien być oparty na odpowiadaniu na podstawowe potrzeby ludzi przy poszanowaniu wyporności środowiska. Zaproponowana przez Kate Raworth koncepcja ekonomii obwarzanka składa się z dwóch okręgów. Wewnętrznym jest podstawa społeczna, a zewnętrznym pułap ekologiczny. Aby zachować równowagę, nasze działania nie mogą powodować wykroczenia poza te dwa ograniczające pierścienie. Kate Raworth zderza konieczność zapewnienia ludziom dostępu do wody pitnej, pożywienia, mieszkania, energii, edukacji, pokoju czy równości z postępującymi zmianami klimatu, zanieczyszczeniami chemicznymi, zakwaszeniem oceanów oraz uszkadzaniem warstwy ozonowej. Zachęca do odrzucania dogmatów dwudziestowiecznej, kapitalistycznej gospodarki nastawionej jedynie na handel, biznes, zysk, a po wielkich ideach powrót do business as usual. Zamiast tego teoria obwarzanka sugeruje obranie za cel podwyższenie jakości życia ludzi z jednoczesną troską o planetę. Zatem istotą jest przewartościowanie myślenia o naszej pozycji w świecie i porzucenie wizji, w której człowiek bezwzględnie dominuje nad resztą świata przyrody.
Uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Wokół tego cytatu funkcjonuje mrowie interpretacji, z czego niektóre mogą prowadzić do katastrofalnych konsekwencji. Wspomniana dominacja nie jest bowiem czystą eksploatacją czy zawładnięciem bezbronnym środowiskiem. Zdrowa dominacja to inteligentne, strategiczne zarządzanie przestrzenią i przyrodą przy ich poszanowaniu i racjonalnemu korzystaniu z ich dóbr. Natura to przecież część ekosystemu i ogniwo w łańcuchu wzajemnych zależności. Zmiana myślenia i zwiększenie poszanowania dla wszystkich istot żywych daje nadzieję na ograniczenie degradacji naszego wspólnego domu. Pozwolę sobie na małą dygresję językową. Otóż nie bez kozery w języku angielskim istnieją dwa określenia domu: house i home. Pierwsze będące materialnym wyrazem należącej do nas przestrzeni, a drugie stanowiące emocjonalny manifest o miejscu, w którym czujemy się jak u siebie, bezpiecznie, swojsko, naturalnie. W takim kontekście domem może być szkoła, plac zabaw, park albo ulubiona kawiarnia. Czy w języku polskim mamy podobne rozróżnienie? Możemy powiedzieć przecież, że idziemy do domu, nawet gdybyśmy szli do mieszkania. Stąd jedno słowo dom jest wieloznaczne, czasem wprowadzając w błąd. Zmiana myślenia i zwiększenie poszanowania dla wszystkich istot żywych daje nadzieję na ograniczenie degradacji naszego wspólnego domu. Taką nadzieję w serca odwiedzających wlewa wspomniana wcześniej wystawa pod tytułem Antropocen. Choć przedstawia ona, w jak złym stanie znajduje się współczesny świat i w krytyczny sposób odnosi się do działalności człowieka, to nie pozostawia oglądających w poczuciu bezsilności. Ważną jej część stanowią bowiem instalacje i opisy prezentujące elementy architektury przyjaznej środowisku. Pokazują one, że możliwe jest projektowanie elementów o potencjale regenerującym dla planety. Dlatego też zdecydowaliśmy się pokrótce opisać Wam kilka wybranych idei świadomego projektowania przedstawionych na wystawie oraz w książce Antropocen w stronę architektury regenerującej. Pierwszy przykład pochodzi z rozdziału Zanieczyszczenia architekturą autorstwa Adriana Krężlika, gdzie szczególna uwaga zostaje zwrócona na to, jakie procesy zachodzą w trakcie całego okresu żywotności budynków, zarówno w fazie jego budowy, jak i eksploatacji, czy też rozbiórki. Podkreślone zostaje to, że im okres żywotności budynku jest mniejszy, tym zwiększa się jego negatywne oddziaływanie na środowisko naturalne. Proponowany jest model bardziej odpowiedzialnego budownictwa, tak aby to jakość szła dumnie w pierwszej parze, a ilość dopiero w piątej.
Drugi przykład pochodzi z rozdziału Rzemieślniczy klimat autorstwa Simone de la Cobis i Małgorzaty Kuciewicz, w którym jest napisane, że ład cieplny jest równie istotny, co ład przestrzenny. Poruszany jest tu bardzo ważny wątek kształtowania mikroklimatu miejskiego poprzez jego układ urbanistyczny. Równie istotna jest wysokość budynków, a także pokrycie terenu, które mogą wzmacniać daną cechę klimatu lub ją łagodzić w zależności od pożądanego efektu. Aby ułatwić projektantom konceptualizację projektów, żeby ci jak najlepiej mogli zapanować nad mikroklimatem miejskim, zostały tu zaprezentowane modele tzw. ruchomych diagramów. Diagramy te symulują zjawiska zachodzące w przyrodzie, zarówno te fizyczne, jak i meteorologiczne. Są one wprowadzone w ruch za pomocą naturalnych powiewów, a inspiracją do stworzenia ich były mobilne pomoce rozwojowe dostosowane do rozwoju dzieci oraz sztuka kinetyczna. Ostatni już przykład pochodzi z rozdziału Nieludzka rewitalizacja miast kurczących się autorstwa Krzysztofa Janasa oraz Jana Szeligi. Autorzy zwracają uwagę na istotne współcześnie zjawisko kurczenia się miast. Uświadamiają nas, że jest to realny problem dla współczesnej urbanizacji i zwracają uwagę, że aby go lepiej kontrolować, należy wytworzyć nowe narzędzia planistyczne wychodzące naprzeciw potrzebom przyszłości. Proponują, aby za pomocą narzędzi prawnych przekształcać zdezurbanizowane obszary na na przykład powierzchnię biologicznie czynną. Takie zabiegi nie tylko pozwalają tchnąć tlen w płuca tych obszarów, ale także dostrzec nakładanie się tam na siebie równolegle zachodzących procesów. A co z kolei za tym idzie, zabiegi te umożliwiają, tutaj cytat, rewitalizację dotyczącą zrównoważonego przekształcania wielogatunkowej przestrzeni. Stąd też sama nazwa, nieludzka, ponieważ rewitalizacja obejmowałaby nie tylko rekultywację gruntów zdegradowanych, ale też tworzenie tymczasowych siedlisk i korytarzy migracyjnych dla zwierząt, a także przekształcenie działek budowlanych w leśne.
A teraz zapraszamy Was na wysłuchanie wywiadu z naszym gościem, architektem Kacprem Kępińskim. Hej Kacper!
Dzień dobry, cześć.
Przygotowaliśmy parę pytań. Przede wszystkim chcielibyśmy zapytać, co ma przekazać wystawa, którą zorganizowałeś.
Przede wszystkim naszym założeniem było to, żeby nie pozostawiać widza, odbiorcy wystawy z takim poczuciem beznadziei. Bo takich wystaw już było kilka. To były wystawy raczej artystyczne niż architektoniczne, ale dotyczące antropocenu. Epoka cienia czy Bezludzka planeta.
w Zamku Ujazdowskim i wcześniejsza w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Natomiast to były ekspozycje, które przedstawiały wizję dosyć katastroficzną. I oczywiście my jesteśmy w momencie katastrofy, <clears throat> jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji i od tego na wystawie nie uciekamy. Prezentujemy dane pokazujące, opisujące stan planety. Natomiast naszym głównym celem było jednak, jeśli zakładaliśmy, że jeśli widz ma wyjść z poczuciem frustracji z wystawy, to nie spowodowanej tym, że już nic się nie da zrobić, tylko raczej tym, że da się zrobić bardzo wiele, tylko tego nie robimy, że mamy narzędzia, tylko ich nie używamy, że umieliśmy z pewnymi rzeczami sobie radzić, tylko o tym zapomnieliśmy. Więc część po prostu technik, technologii, materiałów chcemy przypomnieć, a o części nowych powiedzieć więcej, czy zaznaczyć ich obecność, czy badania, które właśnie trwają.
Jak my, jako oglądający wystawę, możemy wpłynąć na to, żeby zapobiec tym katastrofom?
Oczywiście ta jedna narracja, która mówi o takich codziennych naszych wyborach osób, w tym konkretnym przypadku użytkujących budynki, ograniczających zużycie energii czy wody. To jest oczywiście ważne, ale głównie z przyczyn powiedzmy świadomościowych czy wywierania presji. Natomiast żeby takie działania miały znaczenie, one muszą działać skalą, więc nasze indywidualne wybory są ważne, bo pozwalają tego typu ideom się szerzyć, czy dawać dobry przykład, czy wplatać te dobre praktyki w dzień codzienny, w praktyki codzienne. Natomiast pokazujemy, że jednak, że te zmiany, które wywarliśmy w środowisku, są tak ogromne, że także działania, które musimy podjąć, muszą być systemowe, muszą być duże. Mówiliście o rzemieślniczych mikroklimatach centrali. Tam też doszliśmy w pewnym momencie do takiego wniosku, że być może, że budynki wpływają na klimat, wpływają na ruch mas powietrza, wpływają na wilgotność, ale to bardziej w urbanistyce, czyli pojedynczy budynek nie może naprawić całej dzielnicy. Natomiast jeśli założymy, że budynki tak jak im projektujemy w planach miejscowych na przykład, funkcje, wysokości, kształty, kolory elewacji. Jeśli założymy, że dany budynek ma nie tylko funkcje wynikające z jego programu, właśnie handlowa, usługowa, mieszkalna, ale też funkcje związane z klimatem. I konkretnym budynkom czy konkretnym miejscom w planie będziemy przewidywać na przykład, że ten budynek odpowiada za gospodarkę wodną w okolicy, inny za produkcję energii, inny za wiatr czy bioróżnorodność, to one w sumie mogą pełnić jakąś istotną rolę właśnie w większej skali części miasta na przykład. Natomiast pojedyncze budynki to wciąż są właśnie tak jak nasze codzienne wybory. Bardzo dobre, ważne znaki, natomiast one nie mają wpływu na całość.
Czyli kluczową rolę tutaj mają osoby, które zajmują się projektowaniem miasta.
I te osoby, które te decyzje podejmują, czyli politycy, włodarze i inwestorzy, natomiast bez tej presji, która wypływa właśnie z naszych codziennych wyborów, to też się nie wydarzy. Więc to jest tak, ta presja ma sens, ale nie oczekujmy, że te nasze codzienne wybory porzucenia słomek dadzą wynik w skali globalnej. To jest jakiś moment, jakiś punkt startowy wywierania właśnie presji w górę od dołu, natomiast to nie jest docelowe działanie, które pozwoli zaradzić tym problemom, które mamy.
A co jest największym zagrożeniem dla środowiska?
<laughs> To jest bardzo szerokie pytanie. No my na wystawie z obwarzanka Kate Raworth wybraliśmy czy przeformułowaliśmy te granice planetarne w sześć kategorii, które po prostu bardziej się odnoszą do środowiska zbudowanego niż te, na których bazuje oryginalna koncepcja obwarzanka. No i w tych sześciu kategoriach mamy główne zagrożenia. Tak, to bardzo ciężko powiedzieć, co jest tym konkretnym. Znaczy największą przyczyną zmiany klimatu jest oczywiście emisja dwutlenku węgla i to, co dzieje się z atmosferą. No i tu, tak jak powiedziałyście, to jest globalnie ponad 30%, natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę duże miasta, czy w ogóle miasta, ale tu akurat mamy dane z Warszawy, to dane Urzędu Miasta w Warszawie pokazują, że produkcja materiałów, utrzymywanie budynków, budowa, ogrzewanie, klimatyzacja, rozbiórka, utylizacja materiałów to jest ponad 80% emisji miasta. Więc tu jest ogromne pole do działania, bo to jest oczywiście bardzo duża odpowiedzialność i szkoda, jaką wyrządziliśmy my jako cały sektor budowlany, czyli też architekci. Ale jest też bardzo wiele do zdziałania, to znaczy żaden inny sektor nie ma aż tyle możliwości zrobienia lepiej. Więc dlatego też staramy się kłaść nacisk na tą architekturę regenerującą, żeby pokazywać, że się da.
A co może się stać, jeżeli tego działania nie będzie?
No to pokazują wszystkie prognozy IPCC i raporty naukowe mówiące o wzroście temperatury i na wystawie pokazywaliśmy to, jak ten model, jak zmieni się na przykład polskie wybrzeże, linia brzegowa, jeśli ta temperatura, a wraz z nią poziom morza się podniesie, które tereny zostaną zalane. O tym też trochę, do tego się już też przygotowujemy, bo na przykład Nazdra, która w części wystawy poświęconej zanieczyszczeniom sprawdzała, jakie rośliny mogłyby oczyszczać wody Zatoki Puckiej. Projektantki pracują też nad strategiami tego, jakie warzywa będziemy mogli uprawiać na terenach okresowo zalewanych przez wodę słoną z Bałtyku, na przykład na Kujawach. Bo to się prędzej czy później wydarzy i teraz pytanie, jakie rolnictwo jest w stanie to przeżyć, bo co innego, jeśli wylewa się rzeka, a co innego, jeśli to będzie zasolona woda morska. Więc teraz też na przykład o tym samym mówi pawilon duński na aktualnym Biennale w Wenecji, gdzie po prostu Kopenhaga się przygotowuje na, nie wiadomo jeszcze w jakiej perspektywie, ale wiadomo, że to się wydarzy na pewno, na zostanie po prostu archipelagiem wysp. Bo to już nie będzie miasto, które jest spójne, tylko po podniesieniu się poziomu Bałtyku, no część miasta zostanie zalana i miasto czy architekci już teraz myślą, jak będzie wyglądała struktura przestrzenna czy funkcjonowanie Kopenhagi właśnie jako wysp, a nie jako miasta, które jest położone na lądzie.
I działanie człowieka nie zawsze niesie ze sobą jakieś szkody.
<laughs> No nie zawsze niesie ze sobą szkody, czasami właśnie pokazujemy, że da się pewne rzeczy regenerować, czy naprawiać błędy, które podjęliśmy, czy nawet wpływać pozytywnie na obszary zdegradowane. No i tutaj też oczywiście mamy bardzo dużo do zrobienia, jeśli chodzi o Polskę, na przykład w obszarze wody i suszy i tego, jak wyglądają polskie rzeki i jak wygląda poziom wód gruntowych. I mamy maj, a już słyszymy w mediach, że już te poziomy wód są bardzo niskie i znowu będą grozić nam pożary lasów latem. No ale to też ma swoje przyczyny w tym, w jaki sposób my traktujemy rzeki jako z jednej strony ścieki, a z drugiej strony jako infrastrukturę komunikacyjną. Więc na wystawie też pokazywaliśmy, że są strategie renaturyzacji i także prowadzone w Polsce, tylko na niewielką skalę, na przykład rzeka Słupia. I to da się zrobić, tylko no właśnie, potrzeba decyzji, ale jak pokazuje na przykład kryzys, katastrofa na Odrze w zeszłym roku, O ile no właśnie, nie do końca przebija się to do góry <laughs> czy do osób decyzyjnych, to już u dołu widać, że ta presja na właśnie przywracanie takim elementom krajobrazu ich naturalnych walorów jest coraz większa. To znaczy, że no i tu właśnie wracamy do tego wątku świadomościowego, czy indywidualnych wyborów, czy indywidualnej wiedzy, że to w pewnym momencie tworzy masę krytyczną, która nie może być ignorowana przez tak zwaną górę.
A wracając jeszcze do wystawy, jeżeli ją odwiedzimy, to na co warto zwrócić uwagę?
Ja myślę, że to jest, to oczywiście zależy, jakie są nasze zainteresowania konkretne, tematyczne, bo oczywiście można ją przeglądać z perspektywy urbanistki i patrzeć tylko na treści związane z projektowaniem miast i regionów i tego jest tam dużo. Można patrzeć z perspektywy architekta i tego, jak projektować budynki, ich części. Mamy też treści, które opracowywali, nie wiem, socjologowie i projektantki krajobrazu. Więc to są oczywiście te grupy, powiedzmy, zawodowe, które odnajdą tam swoje treści, ale można równie dobrze tą wystawę oglądać przez pryzmat historii architektury, bo mamy też bardzo wiele przykładów, na przykład z modernizmu przed erą klimatyzacji, kiedy to był tak naprawdę ostatni moment w historii architektury, kiedy budynki wyglądały, kiedy po budynkach można było powiedzieć, w jakiej strefie klimatycznej zostały zbudowane. Bo później oczywiście wraz z klimatyzacją mogliśmy zacząć stawiać szklane wieżowce gdziekolwiek w każdej szerokości geograficznej. A na przykład po ambasadzie Polski w New Delhi widać, że ona jest zbudowana w takim, a nie innym klimacie. No i na przykład z perspektywy historyczki sztuki też można tam na tej wystawie pewne treści odnaleźć, a z kolei dla architektów to jest o tyle ciekawe, że po prostu pokazuje, że te rozwiązania były, są proste, nie są drogie, mamy mnóstwo badań na temat tego, jak to działa. Kilkadziesiąt lat doświadczeń z tym, jak to się utrzymuje, jakie błędy popełniliśmy, jakie naprawić, tylko musimy po prostu chcieć do tego wrócić.
Czyli każdy znajdzie swoje miejsce na wystawie. A gdzie można ją teraz zobaczyć?
Od połowy lipca do sierpnia w Łodzi w ramach obchodów też urodzin miasta Łodzi i w ramach współpracy z Łódź Design Festiwalem w Miejskich Galeriach Sztuki. Natomiast na początku 2024 roku w Katowicach w Rondzie Sztuki też luty, marzec, tam w ramach współpracy z ASP.
Bardzo dziękujemy za odpowiedzenie na pytania. Ja byłam, bardzo polecam i przechodzimy do dalszej części podcastu.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Urban Sounds. Mamy nadzieję, że zainteresowaliśmy Was tematyką antropocenu, bo jeśli nie, to antropocen już wkrótce zainteresuje się Wami. Zachęcamy oczywiście do dalszego zgłębiania wiedzy na temat planowania przestrzeni w zgodzie ze środowiskiem. W opisie podcastu znajdziecie link do książki Antropocen w stronę architektury regenerującej pod redakcją dzisiejszego gościa Kacpra Kępińskiego oraz Adriana Krężlika. Zapraszamy do śledzenia działalności na mediach społecznościowych naszego koła naukowego CARDO. Dzielimy się tam z Wami relacjami z wydarzeń, w których uczestniczymy oraz przedstawiamy inicjatywy, których się podejmujemy. Regularnie przemycamy treści dotyczące urbanistyki i gospodarki przestrzennej, a także zapraszamy na organizowane przez nas edukacyjne spacery cardio. Obserwujcie nas, aby nie przegapić żadnego z nich. Do usłyszenia i do zobaczenia.